Ja bym chciał wspomnieć tą walkę z dwa tysiące trzeciego roku z Grigorianem. To chyba po nocach ci się jeszcze śni, śni ta walka. Oszukany to mocne słowo, ale chyba na miejscu, prawda?
Znaczy oszukany na pewno, no bo wszyscy widzieli to przed telewizorami i, i nie tylko w Polsce, tylko na całym świecie praktycznie było to opisywane na różnych portalach internetowych, e, światowych i wiesz, no, no tak jak w sporcie, tak samo jak jest w, w, w piłce nożnej korupcja, że pieniądze to już nie jest sport, to są tylko, to jest gra, biznes pie, pie, pieniężny i tak samo widocznie jest w boksie, bo po walce Po walce podszedł do mnie Peter Cole pod natryskiem, praktycznie po, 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 po prysznicu, po, jak wziąłem, kiedy wziąłem prysznic, praktycznie podszedł do mnie i powiedział, że ja tej walki nie mogłem wygrać. Że po prostu, wiesz, no, no to, to, już, to, to już mówię coś za samo za siebie. W późniejszym czasie boksowałem w Niemczech, chyba, jak się nie mylę, w Stuttgarcie albo w jakiejś miejscowości niemieckiej, po jakimś czasie, kiedy Artur zakończył Grigorian wal, już boks z boksami, dał sobie spokój, podszedł do mnie i pytał się, jaki mam bilans walki. Ja mówię, trzydzieści siedem walk, wtedy akurat tak miałem, że po, po, to mi utkwiło w głowie, trzydzieści siedem walk, jedną przegraną. On mówi, jak jedną przegraną? Ja mówię, no Artur, mówię, z tobą przegrałem, nie? Dobrze mówi po polsku nawet.
Czyli honorowo.
A on mówi, nie, nie, mówi, ze mną nie przegrałeś, przegrałeś z mafią, nie?